Goczałkowice-Zdrój zostały wyróżnione nagrodą Najaktywniejsza gmina w Polsce w programie Czyste Powietrze za rok 2022.
To sukces nie tylko gmin, ale przede wszystkim mieszkańców, bo to oni biorą na siebie ten ciężar realizacji tych zadań. Także w trudnych czasach, czasach kryzysu energetycznego, widzimy, że tempo realizacji programu nie maleje, cały czas mieszkańcy nasi składają do nas wnioski. Cieszy to, że te miasta, te gminy z terenów, gdzie występują najwyższe zanieczyszczenia powietrza, są też bardzo aktywne, bo to pokazuje, że chcą jednak poprawić tą jakość powietrza u siebie w gminach. Więc to cieszy. Od samego początku program Czyste Powietrze cieszy się w naszym województwie najwyższym zainteresowaniem, ale to też jest związane z tym, że ten stan jakości powietrza u nas w województwie śląskim nie był najlepszy do tej pory i stąd bierze się także ta duża ilość wniosków, bo nasi mieszkańcy są coraz bardziej, ta świadomość ekologiczna mieszkańców podnosi się i coraz bardziej rozumieją to, że ogrzewanie domów dobrej jakości ekologicznymi źródłami ciepła to nie tylko wpływ pozytywny na środowisko, ale także na zdrowie nas wszystkich. Można się było tego spodziewać, bo my na bieżąco widzimy tą aktywność mieszkańców Goczałkowic w ramach programu. Na co dzień te wnioski przecież realizujemy, przyjmujemy, weryfikujemy, rozliczamy, więc widzimy, że tych wniosków jest dużo. Widzimy też inne działania samorządu w zakresie poprawy jakości powietrza i powiem tylko tyle. My także jako fundusz w ubiegłym roku nagrodziliśmy Goczałkowice naszą nagrodą, naszym zielonym czekiem, także można było się spodziewać, że miejsce w tym rankingu miast Goczałkowic-Zdrój będzie bardzo, bardzo wysokie i to cieszy, że jest to pierwsze miejsce w skali całego kraju. To spory sukces dla nas jako Wojewódzkiego Funduszu, ale to, i będę to podkreślał cały czas, to sukces wszystkich mieszkańców. To mieszkańcy podejmują się tych zadań, to mieszkańcy realizują te inwestycje, a to, co my możemy zrobić, to możemy ich wesprzeć w tym częściowym finansowaniem, także myślę, że to jest przede wszystkim sukces naszych mieszkańców. W tej chwili od samego uruchomienia programu Czyste Powietrze, to jest od września 2018 roku, mamy już ponad 90 tysięcy złożonych wniosków na kwotę Przekraczającą 1 miliard 300 milionów złotych, także ogromna pula środków, która trafia cały czas do mieszkańców naszego województwa. Nowy rok to kolejne zmiany w programie, ale te zmiany co jakiś czas następują, bo takie było założenie od samego początku, że będziemy monitorować ten program i będzie on ewoluował tak, aby był bardziej przystępny dla mieszkańców. Od nowego roku kolejne zmiany, przede wszystkim związane też z sytuacją rynkową, podniesienie kwot dofinansowania w programie, podniesienie progów dochodowych. To wszystko, aby z jednej strony usprawnić realizację programu, a z drugiej zwiększyć jego dostępność. I widzimy, że te zainteresowanie cały czas jest bardzo duże. To w tej chwili w naszym województwie ciągle wpływa tych wniosków w okolicy 500-550 tygodniowo, to jest ponad 2000 wniosków złożonych miesięcznie. Tu trudno mówić o takich wynikach jakichś miesięcznych czy kwartalnych, bo ten program cały czas trwa i jest realizowany. I tu, tak jak mówię, cały ten okres pierwszego kwartału to ta ilość wniosków, o których powiedziałem, na poziomie mniej więcej 500-550 wniosków tygodniowo, to nam daje ponad 2000 wniosków miesięcznie, to nam się przełoży w tym kwartale na ponad 6000 wniosków. Myślę, że tak się dzieje od samego początku, od uruchomienia ta liczba wniosków w naszym województwie. Zainteresowanie tym programem jest największe i tu nie było takiego momentu, żebyśmy tą swoją pozycję stracili na rzecz innych województw i myślę, że tak dalej będzie się utrzymywać, ale to też świadczy o tym, że jeszcze bardzo dużo mamy do zrobienia. To ważny element realizacji tego programu, ta współpraca z samorządami. W naszym województwie mamy już podpisanych 144 takie porozumienia z gminami na prowadzenie punktów konsultacyjnych na, przypomnę, 167 gmin, które mamy w województwie, więc praktycznie większość gmin ma już to porozumienie z nami podpisane, a to ważny kanał tak naprawdę i komunikacji z mieszkańcami, i składania wniosków, bo około połowy wniosków, które wpływa w ramach programu, to właśnie poprzez udział samorządów i poprzez te punkty konsultacyjne, które prowadzone są przez gminy na terenie naszego województwa.
Na co dzień praca w punkcie konsultacyjnym opiera się głównie na kontakcie z naszymi mieszkańcami. Także odbieram telefony, Z pytaniami licznymi mieszkańcy przychodzą osobiście, organizujemy spotkania w Urzędzie Gminy, także ten kontakt jest codzienny i naprawdę nasi mieszkańcy są bardzo zainteresowani formą dotacji i pytają często szczegółowo, także tutaj nasza codzienna praca ma sens, widzimy to po dzisiejszej nagrodzie. Szczerze mówiąc, nie spodziewaliśmy się, natomiast po zeszłorocznej nagrodzie wiedzieliśmy, że idziemy w dobrym kierunku i nasze działania zmierzają ku polepszeniu stanu naszego środowiska. Także jest to ogromny zaszczyt i jak największe podziękowania dla naszych mieszkańców. Pytania są bardzo szerokie, począwszy od zagadnień prawnych, czy są w ogóle mogą skorzystać z programu, po takie praktyczne pytania, którą firmę mam wybrać, proszę mi coś doradzić, na jakie źródło ciepła mam zmienić swój kopciuch. Także tutaj pomagamy w każdym zakresie, od momentu złożenia wniosku, a nawet pomyślenia o nim, po jego rozliczenie. Także mamy stały kontakt z naszymi mieszkańcami do ostatniego etapu, do etapu wypłaty środków. Mieszkańcy są bardzo świadomi programu. Już jeszcze przed jego nawet ogłoszeniem dopytywali się, czy jakieś zmiany w tym roku będą. Także od stycznia obserwujemy większe zainteresowanie i nasi mieszkańcy, jak i my, będziemy się mierzyć z nowymi wyzwaniami. Tutaj kompleksowa termomodernizacja czeka na pierwszego chętnego, który się do nas zgłosi. Także wiele przed nami jeszcze pracy. Jesteśmy przygotowani, codziennie podejmujemy wyzwania poprzez właśnie kontakt stały z naszymi mieszkańcami, no i po prostu zachęcamy ciągle, nieprzerwanie do skorzystania z programu. Wydaje mi się, że pracy będzie z każdym dniem może nawet i więcej, z tego względu, że każdy od tego roku program Czyste Powietrze daje możliwość powtórnego skorzystania, złożenia drugiego wniosku. Także tutaj nasza praca się nie kończy, no i oby, bo to nam wszystkim przynosi tylko korzyści.
Dla samej gminy nie jest to pierwsze wyróżnienie w dziedzinie walki ze smogiem. Mieszkańcy miasta bardzo się angażują w program Czyste Powietrze, co daje bardzo pozytywny wpływ na nasze środowisko.
No, jesteśmy zaskoczeni, że jesteśmy liderem w rankingu, bo po prostu cały czas próbujemy robić swoje, próbujemy robić to, co do nas należy.
I próbujemy robić to najlepiej, jak potrafimy. Niewątpliwie nie jest to wyłącznie zasługą pracowników samorządowych i całego samorządu gminnego, ale mieszkańców, którzy składają te wnioski, którzy ubiegają się o dotacje, którzy realizują te wszystkie przedsięwzięcia z zakresu ochrony powietrza, mając świadomość tego, jak istotne jest to zagadnienie. Staramy się prowadzić zarówno działania takie o charakterze informacyjno-edukacyjnym. Uruchomiliśmy w maju 2021 roku punkt informacyjno-konsultacyjny w Urzędzie Gminy w ramach porozumienia z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska. A jako gmina uzdrowiskowa to wszyscy mamy świadomość tego, jak to jest istotne zagadnienie i jakie wyzwania przed gminą uzdrowiskową stoją w tym zakresie. W naszej gminie wymieniliśmy z gminnego programu ograniczania niskiej emisji zanieczyszczeń prawie 800, to znaczy inaczej, zrealizowaliśmy około 800 inwestycji. Te inwestycje to jest nie tylko wymiana źródła ciepła nieekologicznego na ekologiczne, ale to są również działania o charakterze termomodernizacyjnym, docieplenia, wymiana okien i tak dalej. Poza tym no myśmy też zastosowali, myślę, że chyba jako jedni z pierwszych tutaj w regionie preferencyjne stawki w podatku od nieruchomości dla tych właścicieli budynków, którzy mają wyłącznie ekologiczne źródła ciepła i z tego korzysta też sporo osób. Także to są działania, właściwie szeroki wachlarz działań i o charakterze edukacyjno-informacyjnym i takim no, zachęcającym do skorzystania, a mieszkańcy akurat no, są chętni i korzystają z tego. Mamy jeszcze około, według naszych szacunków, około 400 kotłowni do zmodernizowania. Gmina liczy 6650 mieszkańców, także to obrazuje skalę. My będziemy się starać kontynuować te programy i realizować te działania, które do tej pory realizowaliśmy i które są skuteczne. Natomiast proszę pamiętać, że na to składają się również możliwości samych mieszkańców i ich zainteresowanie. Bez ich zaangażowania, bez ich aktywności nie byłoby nas tutaj dzisiaj i nie odbieralibyśmy takiego wyróżnienia. Dla nas jest to wyróżnienie, które stanowi jakby podsumowanie dokonań i działań gminy. Jest to wyróżnienie bardzo prestiżowe.
W Rudzie Śląskiej mają powstać nowe punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
PSZOK-i są niezbędne tak naprawdę, dlatego że obliguje nas do tego ustawa i punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych są niezbywalnym elementem systemu gospodarowania odpadami. Im lepiej zarządzane, tym lepiej dla nas. Taki prosty przykład podam. Kwestia selektywnej zbiórki, tego, że my się z tej selektywnej zbiórki musimy wyliczać przed instytucjami, które nas kontrolują. Niewyliczenie się z odpowiedniego parytetu odpadów powoduje, że jesteśmy obarczani karami. I to chociażby jest najlepszy dowód na to, że PSZOK-i są niezbędne. PSZOK-i przede wszystkim muszą być funkcjonalne i trzeba tak o nich myśleć, żeby były jak najlepiej ulokowane lokalizacyjnie i też patrzeć na pewne skupienie ludnościowe dla konkretnego PSZOK-u. PSZOK-a, przepraszam. Wydaje mi się, że co najmniej dwa w skali naszego miasta PSZOK-i byśmy potrzebowali, biorąc pod uwagę, jak my jesteśmy miastem rozciągniętym równoleżnikowo. Więc między Halembą a szczytem Goduli jest kilkanaście kilometrów do pokonania tak naprawdę i tutaj te dwa PSZOK-i byłyby, co najmniej dwa PSZOK-i byłyby niezbędne.
Te PSZOK-i władze miasta planują utworzyć w dwóch miejscach. Jeden przy ulicy Kalinowej, drugi przy terenach dawnej elektrowni Halemba. Ta druga lokalizacja budzi najwięcej emocji wśród mieszkańców i słusznie, ponieważ to są tereny tak naprawdę zielone, a nie poprzemysłowe. Trudno wyobrazić sobie, by właśnie w tym miejscu powstał PSZOK, zwłaszcza że jest to miejsce bardzo popularne wśród mieszkańców Halemby, Kłodnicy. Tam bardzo dużo osób spaceruje, jeździ na rowerze, a nawet biega, tak jak na przykład ja. Właśnie o tym PSZOK-u mówię. On ma powstać przy terenie dawnej elektrowni Halemba. To jest kontrowersyjna lokalizacja, która nie była konsultowana z mieszkańcami. Ona pojawiła się w momencie, kiedy mieszkańcy zgłosili szereg uwag do planu zagospodarowania przestrzennego i w tamtym planie, według moich informacji, o takiej inwestycji nie było mowy. I teraz nagle nieoczekiwanie przy rozpatrywaniu ponad 400 uwag mieszkańców do tegoż planu taki pomysł się pojawił. To jest wprowadzanie PSZOK-a kuchennymi drzwiami od tyłu. Na to zgody społecznej nie może być, ale też są właśnie sprawy związane z tą lokalizacją. To jest miejsce nie najlepsze. Uważam, że prezydent miasta powinien się z tej lokalizacji wycofać. Ta lokalizacja w Kochłowicach przy ulicy Kalinowej jest zdecydowanie lepszą, bo ona znajduje się na terenach stricte poprzemysłowych, przylegających do dawnej kopalni Śląsk. To miejsce, które jest wstępnie rozpatrywane przez władze miasta, jest w tej chwili użytkowane przez jednego z nielicznych rudzkich rolników. Tam w późnym okresie letnim można podziwiać rosnącą kukurydzę zboża. Trudno sobie wyobrazić, by właśnie w tym miejscu powstał kolejny PSZOK. Wiem, że mieszkańcy Próbują się tam zorganizować, próbują zbierać podpisy, próbują protestować przeciwko tej lokalizacji i tutaj z mojej strony pełne poparcie, bo uważam, że w tym miejscu takiej inwestycji nie powinno być.
Jeżeli chodzi akurat o tą lokalizację i o ten PSZOK, oczywiście jest na rzeczy, bo my tych lokalizacji analizujemy ileś, więc to żadna wielka tajemnica nie jest. Biorąc pod uwagę to, co do tej pory funkcjonowało na Halembie i to, że tam PSZOK-a tak naprawdę nie było, to doświadczenia z PSZOK-iem mieszkańcy Halemby nie mają. Chciałbym tu wszystkich uspokoić, to nie jest tak, że ktoś zostanie zaskoczony tą decyzją, to będzie na pewno decyzja przemyślana i będzie konsultowana na odpowiednim poziomie decyzyjnym. Wydaje mi się, że nie ma tam ograniczeń, jeżeli chodzi o możliwość lokalizacji PSZOK-a. Natomiast czy on tam będzie, czy to jest kwestia dogodna lokalizacyjnie i komunikacyjnie, to już jest jakby odrębna historia. Tam jest kilka elementów do decyzji, które trzeba przeanalizować, zanim zapadnie decyzja, bo taki PSZOK to też nie jest kwestia 3 złotych, to naprawdę kosztuje konkretny nakład inwestycyjny do poniesienia. No, skoro są emocje, to też nie chodzi o to, żeby te emocje eskalować, żeby ktoś na tym wygrywał jakiś temat i robił tam z tego nie wiadomo jaką tajemnicę Poliszynela. Nie ma żadnej tajemnicy Poliszynela. Są wątpliwości, od tego są wiceprezydenci, od tego są spotkania z mieszkańcami, można przyjść, zapytać, dostajemy informacje i wtedy wiemy, na czym stoimy.
To ja bym został przy tej ulicy Kalinowej. Ona w zupełności by zaspokoiła potrzeby mieszkańców dzielnic południowych. To miejsce według moich wstępnych informacji nie wywołuje tyle kontrowersji, ale oczywiście trzeba przyjrzeć się wielu detalom, wielu szczegółom, bo być może jest tam coś, co powoduje, że tego PSZOK-a nie powinno być. Pamiętajmy, że te PSZOK-i, punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, to nie są jakieś dzikie wysypiska odpadów, czy w ogóle jakiekolwiek wysypiska odpadów, bo z takimi opiniami również się spotkałem w rozmowie z mieszkańcami. To jest miejsce uporządkowane, do którego mieszkańcy mogą przywozić odpady komunalne, które z kolei są przewożone do instalacji przetwarzających te odpady, więc na pewno nie będzie tam jakiegoś bałaganu, ogromnych ilości odpadów. To wszystko jest na bieżąco przewożone do utylizacji, więc tutaj wielkiego jakiegoś zamieszania czy burzenia krajobrazu nie będzie, ale mimo wszystko jest to miejsce, do którego będą przyjeżdżać mieszkańcy samochodami.
Także jeszcze te drzewa mają przed sobą.
W Rudzie Śląskiej Halembie, nieopodal tzw. Polany, odbyła się akcja sadzenia drzewek zorganizowana przez Nadleśnictwo Katowice oraz władze miasta.
To jest pomysł na sposób prowadzenia gospodarki leśnej wymyślony przez profesora Sudaczkowa w 1904 roku, tak aby zapewnić Trwałość i ciągłość lasu poprzez sukcesywne jego dosadzanie. Kiedy się sadzi las? Wiosną. Więc każdego roku od już setek lat leśnicy sadzą las. W pozostałych częściach roku pilnują las, pielęgnują, wycinają, a wiosną sadzą.
Tu jest kwestia też pewnego wytłumaczenia, dlatego że to nie jest kwestia wycinki tylko trzebieży, a więc przecinania tego gęstego, tych gęstych drzew, które tutaj mamy. To jest niezbędne, żeby te drzewa tu się w ogóle utrzymały w dobrym stanie, w dobrej kondycji, może tak. A więc tak, dzisiaj jest ten czas, że spotkaliśmy się tutaj, dołączają do nas powoli mieszkańcy, żeby to, co tu zostało wycięte, żeby posadzić nowe drzewa, żeby mogły sobie rosnąć. Jak mi powiedział pan leśniczy, żeby przez 30 lat tu mogły sobie spokojnie te drzewka rosnąć, nowe.
Chodzi o to, żeby znaleźć to miejsce, w którym była granica ziemi i powietrza, prawda, że tak powiem, czyli do którego miejsca była przykryta. No tu tak szacuję, że mniej więcej dotąd i w ten sposób powinna być ona przykopana.
W dniu dzisiejszym będziemy sadzić świerka, różę pofałdowaną i szakłaka pospolitego. Świerk w dole, no wiadomo, tutaj nie odtworzono powierzchni, tylko rozrzedzono istniejący drzewostan, usuwając stare drzewa zagrażające tym dzieciom, które tu się bawią. W ich miejsce zajmie nowe pokolenie, które będzie miało możliwość wzrostu przez kolejne dziesięciolecia, czyli tak, tu około setki świerków to wystarczy na ten pas tutaj rozrzedzony między blokami a tym placem zabaw. Natomiast bliżej placu zabaw róża pofałdowana i szakłak, czyli krzewy, strefa zieleni niskiej, tak żeby nie zacienić tego placu zabaw, żeby tam też słońce mogło operować i żeby przyjemnie tam było.
Podczas eventu mieszkańcy mogli dowiedzieć się również, jakie plany odnośnie gospodarki leśnej na tym terenie ma nadleśnictwo.
Nadleśnictwo popełniło jeden błąd, nie? Jak przystępując tutaj do przecinki tych drzew, do wycięcia chorych, nie poinformował mieszkańców, co w tym miejscu zostanie zrobione, że będą nasadzenia, że mają się ludzie nie martwić, mieszkańcy, że nie pozbawią ich tych zielonych terenów. No i mieszkańcy mieli rację, że czuwali, byli tym wszystkim przerażeni, bo tych wycinków drzew trochę się odbywa, no więc jakby wszyscy stanęli na ochronie tego skwarka tu zieleni i chwała za to mieszkańcom. Myśmy zaprosili na młodzieżową sesję Rady Miasta Lasy Polskie, na sesję W ubiegłym miesiącu Lasy Państwowe. No i wtedy wytłumaczyli, w czym jest rzecz, na czym to polegało, co tego było przyczyną. I myślę, że te spotkania, sesja i informacja dla mieszkańców jakby uspokoiła ich, że nie zostaną pozbawieni tego skwarku lasu.
Konkretnie to miejsce, jeśli będą prowadzone jakiekolwiek cięcia, to tylko cięcia pod kątem usunięcia jakichś drzew, które będą zagrażały. Drzewostan, który tutaj rośnie, składa się z kilku gatunków. Przeważała tutaj brzoza, która ma wiek 80 lat. Niestety w tym wieku podobnie, brzozy żyją podobnie jak ludzie. Powyżej 120 lat bardzo ciężko spotkać brzozę. 80 lat, żyjąc w ciężkich warunkach Górnego Śląska, czyli zanieczyszczenie pyłami w latach 60., 70., 80. ubiegłego wieku spowodowało, że te drzewostany tutaj, szczególnie w Rudzie Śląskiej, bardzo wolno przyrastały i chorowały. Czasem nie widać tego z zewnątrz, natomiast przyrosty i nekrozy wewnętrzne tam, jakość tego drewna wygląda w taki sposób, że trzeba się uważnie, bacznie przyglądać, które drzewa pozostawiać i w jakim tempie je wymieniać, aby młode mogły tutaj zająć ich miejsce za 10, 20, 30, 50 lat.
Ruda Śląska jest zielona, była zielona, mam nadzieję, że będzie bardziej zielona. No i na pewno zadbamy we współpracy z leśnikami, żeby to, co tutaj mamy, bo to jest tak naprawdę skarb. I to nawet nie jest skarb przez to, że to drzewo można obciąć i sprzedać, tylko to jest kwestia tego, że to jest zieleń, to produkuje tlen, tu możemy wypocząć. Nawet jeżeli na co dzień tego nie doceniamy, no to chociażby taka sytuacja, że przychodzi leśniczy, robi przecinkę drzew, robi się jakieś wzburzenie, no to jest też po to, żeby wyciągnąć z tego wnioski i czegoś się nauczyć tak naprawdę.
W okresie, gdy były duże zanieczyszczenia powietrza, gleba przyjęła bardzo dużo metali ciężkich, przyjęła dużo pyłów, które spadały razem z powietrzem, dużo tlenków azotu. Gleba ma to do siebie, że potrafi się samooczyszczać poprzez działanie mikroorganizmów glebowych. Jeśli stężenia te spadają poniżej określonych tych szkodliwych substancji, poniżej określonych progów, wchodzą kolejne organizmy, tak że one powodują przerobienie tych substancji.
Okres powodzi w roku 95, 96, to mieliśmy taką dosyć dużą powódź, spowodowała wypłukanie profili glebowych na terenie naszego nadleśnictwa i od tego momentu obserwujemy znaczną poprawę stanu zdrowotnego naszych lasów. Czyli ruszył się ten proces biologiczny samooczyszczania gleby i pojawiły się organizmy, no zresztą każdy lubi grzyby, lubi zbierać grzyby. Kiedyś nie było tu tyle grzybów. W tej chwili idąc do lasu można liczyć na to, że znajdziemy prawdziwka kozaka, czy też jakiegoś maślaka. Nawet się zdarzają rydze w tych lasach.